Dzień dobry. Koniec melo. Proszę coś spokojniejszego. Dziękuję. Ło, jeszcze beknąłem. Nie chciałem beknąć do mikrofonu, więc zamknąłem gębę. Cześć. Cześć czaty z YouTube. Cześć czaty z Hitbox. Już wyłączam to, co mam wyłączyć i odpalam to, co odpalić. Uuu, to ja! O, mam żółtą koszulkę, patrzcie. O, żółć! Yo, czaty. Cześć. Uuu, patrzcie. Klaudiusz Wąsik, elo, Lukix, elo, cześć Niki GT, siema Kodrat. Stars Games, dobry. No cześć, no elo. Zostawię wam jeszcze czaty na chwilę. Ja sobie będę grę odpalał. O, o. Ło, o, o. Dzisiaj gramy w Rimworlda. Jak ktoś nie wie, co to jest, to to jest symulator kolonii kosmicznej taki. Bardzo fajny, bardzo miło, przyjemnie się gra, ludzie giną. Inni ludzie żyją, inni szaleją, a jeszcze inni zabijają się z ludźmi innymi. Bardzo, bardzo pokręcona gra, bardzo trudna w obsłudze. Nowe osoby nie umieją w to grać w ogóle. Jedzenie, choroby. Bardzo, bardzo straszne to jest. Bardzo, bardzo straszna gra. I UFO atakuje jeszcze. I piraci też atakują. I ludzie się mogą zjadać, się nawzajem się mogą zjadać się. Na przykład w tej grze. Na co dzień się nie zjadają, ale jest taka możliwość. Żeby się zeżarli. Wiecie, o co chodzi. Taki to jest rodzaj gry właśnie, że tam wszystko się może zdarzyć. Wszystko! No! Wszystko! Mikrofon teraz nie Butch Player, tylko Butch Plaga. Co? Co? Że co, że mikrofon wam buczy? Nieprawda, wszystko jest w porządku. Halo? Halo? Nie jest w porządku? Jest podgłoszony. <gasps> O, mikrofon jest podgłoszony! Zaraz wam naprawię. Czekajcie. Dajcie mi moment. Zapomniałem, że grałem w CS-a dzisiaj. <laughs> Już. Już wszystko jest w porządku. Troszeczkę mógł buczeć. Ale tylko troszeczkę, przepraszam, troszeczkę mógł buczeć. Bo był tylko 4 razy głośniej niż normalnie. Teraz już jest w porządku. Dzięki za info, czujne ucha.
Zadupier. Nie wiem, czemu R tam się wpisało, ale to jest zadupie. Zadupie. Będziemy budowali dalej kolonię, ale będzie młyn. Będzie dobrze. Plaga, ogarnij czat, bo spamują. Ta! Myślałem, że od tego jest czat, żeby tam pisać na nim. A twoim zdaniem od czego jest? Od frajerzenia się do streamera, że inni spamują. Na, to jest moja kolonia. Hello, motherfucker! Brzydki grubas dał followa na hitboxie. Dzięki, ziom. Teraz jest nowy dźwięk, już nie ma surprise motherfucker, tylko jest hello, motherfucker. Bardzo fajny, podoba mi się. Bardzo fajny dźwięczyk. Możecie go ocenić. Na przykład zostawić łapkę w górę, powiedzieć tak, świetny dźwięk na followa. Świetny. Hello, motherfucker. Bardzo fajny, nie? Uf, uf, uf. Tutaj drugą linię działek jeszcze kiedyś zrobimy. Pewnie. Kiedyś. Na pewno. Tu musimy to skończyć. I tu chyba też trzeba będzie kiedyś to zrobić. No, coraz lepiej jest, no. Jest coraz lepiej. Tylko kompozytu będzie brakowało i to tak bardzo <laughs> będzie brakowało. Kompozyt bardzo rzadka sprawa jest. Musimy kopalnię zacząć robić, taką tutaj odkrywkową. Konkretną, że będzie szła jakaś żyłka i tyle. I tyle! Tak trzeba będzie zrobić. Jeszcze jeden generator by się przydał. To trzeba wynieść. Pyk, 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 pyk. Scrap Mechanic. Co to za gra? To jest rimworld. To jest symulator kolonii taki jakby. Taka strategia. Bardzo fajna. Teraz jest lekko zbyt cicho. Jest w sam raz. Zawsze tak było. Hello, motherfucker. Wszystkim się podoba? Ile ta gra kosztuje? No jest bardzo droga. Jest dość droga, bo koło stówki trzeba za nią dać. Bo to jest jeden z najlepszych symulatorów, o ile nie najlepszy symulator tych rozbitków w kosmosie, jeżeli chodzi o strategię, to rzeczywiście, to chyba jest najlepszy. Najbardziej skomplikowany. Tu jest bardzo dużo możliwości, bardzo dużo zmiennych, bardzo fajnie się w to gra, bardzo dużo modów jest dostępnych do tej gry na workshopie. Że naprawdę jest mega fajnie ta gra ogarnięta, no i cena też jest spoko. Spora. Mhm. Party Maker, Shaker, Shaker. Właśnie. Dużo osób pyta, o co chodzi z tymi powtórkami u Plagi, bo pojawiają się na głównym kanale powtórki, wyrwane całkiem z historii kolonii. Ostatnio na przykład się pojawiła powtórka, w której już mamy dużą bazę i jest atak piratów i w ogóle i pytali ludzie, kiedy ty tą bazę zbudowałeś? Chcę zobaczyć powtórkę, jak budowałeś. No więc wszystkie powtórki są na kanale PlagaLive i tam trzeba wejść i zostawić suba. PlagaLive, taki kanał.
I tam na tym kanale macie powtóreczki. Codziennie po dwa odcinki się pojawiają z powtórek. Tam sobie siedzi taki stalker. <laughs> Taki ma nick, ziomek, mój młodszy brat. I on sobie tam montuje codziennie materiały i wrzuca tam powtórki z live'ów. Tak, żeby te osoby, które nie były na live'ach, mogły sobie obejrzeć takiego live'a mimo wszystko później, jak mają czas i ochotę. Więc przydałoby się, że ktoś rzucił linka jakiegoś do Plaga Live'a na czacie. Może jakiś moderator miły i fajny się znajdzie i... O, kot przyszedł. I zostawi. O, kot. Ogon koci. Dzisiaj nie śpi tam na dole, więc go wam nie pokażę. No, tak. Tu, tu. No więc. Dzieje się, dzieje się. Na razie mam kupę żarcia. Leków chyba też mam ok, co? Mam leki? Czy nie mam leków? Gdzie mam leki? Powinien mieć 20 sztuk. No i spoko. Mam dalej pana ogrodnika? Plaga ogrodnik? Rolnik jest. No i dobrze. Rolnik, ogrodnik, technik budowniczy. Spoko. To już nie bądź budowniczy. Mamy dwóch pozostałych budowniczych. Zajmij się może trochę naszym ogrodem. A tymczasem musimy znaleźć jakiegoś Jana Górnika. Kto będzie takim typowym... Ty jesteś Dominika. Jest typowym górnikiem myśliwym. No dobra. To spoko. To ja jej dam robotę.
Hello, motherfucker.
Hello, motherfucker. <laughs> Fajny ten dźwięk. Niech ona sobie kopie, tak wiecie. W odmęty tej góry.
Hello, motherfucker.
Gdzieś dotąd. Hello, motherfucker. Niech ona sobie kopie. I wszyscy będą zadowoleni. Poczekajcie, bo źle zrobiłem.
Hello, motherfucker.
Ło, ile teraz leci tych followów. Wszyscy nagle chcą kliknąć follow. Niech ona sobie tak kopie. Będzie tam korytarz szedł, później porobimy pokoje, różne rzeczy, pierdoły. Będzie fajnie, zobaczycie. Ścina plaga. No, u mnie nic nie ścina, więc pewnie masz słaby internet. Nic na to nie poradzę. Parara pa pa pa. Parara pa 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 pa. Mi pisze, że kanał jest nieaktualny, bo nie ten kanał znalazłeś. PlagaLive, są dwa kanały. Jeden jest stary i nieaktualny, a drugi jest nowy i świeży. Ej, dam wam linka, bo kurde, nic z tego nie wyjdzie chyba. PlagaLive. Wpisuję w Google. Uwaga. Uwaga. Rzeczywiście ciężko go znaleźć. <laughs> Wejdę na YouTube'a i wpiszę PlagaLive. Tylko to się pisze razem, bez spacji. PlagaLive. Plaga. Znalazłem. Znalazłem. Jak się wpisuje razem, to się znajduje bez problemu. Jak się wpisze osobno, to wtedy jest ewentualnie problem. Macie tutaj, zostawiacie suba i tam macie wszystkie powtóreczki jak trzeba. I dużo bardzo materiałów świeżych jest tam. Bardzo dużo. Bardzo, bardzo dużo. Bo codziennie jest dwa odcinki co najmniej.
O, zbierałem drewno, to dobrze. Tutaj pani Dominika, gdzie ona jest? A ona kopie teraz co innego, tak? Co ona robi tak właściwie? Gdzieś kopała, pewnie tutaj kopała za metalem. Teraz już wykopała i idzie kopać do tej kopalni, prawda? Prawda, że to robisz? Prawda, właśnie tutaj idzie. Przydaje się tam prąd pociągnąć w sumie, bo później będzie narzekała, że jej ciemno. Ja się nie dziwię, bo będzie w takim ciemnym miejscu strasznie. Tutaj trzeba będzie obronę wzmocnić, kurde. Kiedyś. Na pewno. Pa, pararara. Plaga, jak nazywa się program, gdzie piszę na przykład zaczynamy o 19:00? Polecam ogarnąć sobie poradnik do streamowania OBS-em, bo żaden streamer na streamie ci tego tłumaczył nie będzie. P, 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 r, r, p, p. Zły plaga i niedobry. Nie pomaga. Co tu się zepsuło? Co to za syf jest na podłodze?
Don't let your dreams be dreams. So just do it!
Łe. Łe.
Make your dreams come true!
Dybany, dzięki za donate. Witaj, Plagusie. Co tam, czy ty też nie lubisz tych czekoladowych Mikołajów? Zależy których. Niektóre są dobre. Wszystko kwestia tego, czy trafisz tego odpowiedniego Mikołaja czekoladowego. Niektóre są złe. Są niesmaczne, niedobre, a niektóre są super niamci papu. Mhm. Różnie to bywa z tymi Mikołajami, niestety. Ktoś tu musi zacząć sprzątać. A Paweł dalej jest więźniem i nie chce. W ogóle, jak ktoś nie wie, to Paweł, ten co tutaj leży, to jest nasz więzień. I to jest randomowy, totalnie randomowy pirat, którego uwięziliśmy.
Hello, motherfucker.
Bo on atakował, czy tam się rozpadł? Chyba atakował. I go uwięziliśmy i próbujemy go zarekrutować, ale on się nie daje. Cały czas nie chce być członkiem kolonii, tylko chce być więźniem. No więc jest zamknięty w celi i sobie tam śpi, sam ze sobą. Całe dnie spędza sam. I to jest totalny random z gry. My tej postaci nie tworzyliśmy i to jest Paweł przez V. Stół się popsuł. Nie no, ja stół przeniosłem tutaj, ale syf został po tym stole jakby. Okropny, tak wygląda. To tu jest sprzątaczem. Wszyscy są sprzątaczami. Tylko też wszyscy mają co robić. W sumie jak on skończy budowanie, to będzie mógł... Ogrodnik? Nie, nie będziesz ogrodnikiem. Lepiej, żeś sprzątał. Dobra, fajnie. Dużo leków, 32 leki. No i o to chodzi. O to właśnie chodzi. By wszystko było cacy. Tu by się przydał jeszcze jeden generator, by było super fajnie. Tu by się lampa przydała jakaś. Meble. Mebelki. Damy tutaj lampę, bo jest tak ciemno, że szok. O, Pawła ktoś tutaj karmi właśnie. Przez sen. On spał i go dokarmiali. Nie wiem, jak to musiało wyglądać, ale no, udało się. Jest ciepło? Jest, 26 stopni, więc wszystko spoko. Dobra, musimy wzmocnić obronę bazy. To na pewno. Mamy 4 działka. To nie jest bardzo dużo. Wbrew pozorom to nie jest bardzo dużo, dlatego trzeba będzie postawić troszeczkę więcej. I tak sobie myślę, żeby tu zrobić te wnęki i chyba będzie spoko. Chyba byłoby spoko. To już zabudowali. A, nie zabudowali. No dobra, to niech oni to jeszcze zabudują dopiero wtedy. Teraz Luluj spać. Lulu spać.
Tu, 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 tu. Blokli mnie. Aha. Plaga, jak mogę zdonatować na YouTube? Macie wszystko w opisach do live'a. Linki do wszystkich donate'ów, czy to SMS-owych, czy pozostałych, tam wszystko jest w opisie.
Don't let your dreams be So just do it!
Zagrasz jeszcze w coś innego? Pozdro. Nie Nie, na razie nie.
Make your dreams come true!
Myślę, że dzisiaj sobie pogram w to. Następny live pewnie zrobimy z DBD. Mhm. Pa, pa, ra, pa, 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 ra, ra, pa, pa. Czy to jest zepsute jedzenie? A nie, to jakieś kwiatki urosły w środku? Czy mi się wydaje? Co to jest? Coś się tam rusza i nie wiem, to są chyba kwiatki, trawa w sensie. Nie, no jest zamrożone i się nie zepsuje, no. To oni sobie odgrzewają później to jedzenie w ogóle? Plaga, jak tam, potrzeby? Średnio boli, brzydkie otoczenie. Chcę spotkać z Douglas. Czemu Douglas tutaj nie śpi? Douglas! Ty chory porąbańcu! Przecież ci nieraz mówiłem, tu jest twoje łóżko. Wybierz właściciela. Douglas. Ogarniasz ty, chłopie, cokolwiek? Ja to muszę to rozebrać, bo on przecież cały czas się tutaj kładzie. Szybko. Ogarniaj. No i masz tam spać, rozumiesz? Oni są parą, Plaga i Douglas. Plaga to jest dziewczyna, jakby nie było. <laughs> Tak wyszło, samo to wyszło z siebie. To jest trochę jak Simsy, oni sami podejmują niektóre decyzje. Czy większość decyzji właściwie sami podejmują. No i oni podjęli decyzję, że chcą być razem, no i sobie śpią w tym pokoju razem. Dziwne.
Don't let your dreams be dreams.
Kacper, będzie DBD i jesteś najlepszy.
So just do it!
Dzięki za donate.
Make your dreams come true!
DBD dzisiaj nie będzie raczej, nie. O, co to jest? Kukurydza. Spoko, spoko. Dobra. Ciekawe, co tutaj będzie. To jest bardzo ciekawe, co tam znajdzie Dominika w tej kopalni. Na pewno trzeba zadbać o to, że oni mieli większe domy, jakieś bardziej przestronne, bo one nie są takie super fajne, no nie? No bym powiedział nawet, że są mocno słabe. Co do obrony, no kurde, na razie się sprawdza, ale tak mi się wydaje, że tu prędzej czy później się pojawi duży problem. Będzie bardzo duży problem. Jaka jest twoja ulubiona gra? Myślę, że Dead by Daylight, najwięcej w to gram zdecydowanie. Też ostatnio w Rima też dużo gram, bo sobie wróciłem trochę do tej gry. Ale czasowo na luzie najwięcej spędzam czasu w DBD. Zdecydowanie. No. Tu, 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 tu. Potrzebuję statku handlowego. W ogóle muszę zrobić to centrum, w którym się można łączyć z innymi statkami. Gdzie by tutaj zrobić to dowodzenie? Może tutaj bym zrobił? Tylko że musiałbym to zabudować. To kurde słabo troszeczkę. Ale w sumie lepiej by było tutaj niż gdziekolwiek indziej. Tylko że ona już tutaj kopie. To też jest słabo. Nie mam takiego wolnego miejsca. Tutaj mam takie wolne miejsce w sumie. W sumie niech będzie. Zrobimy tutaj różne. Konsola łączności. Weźmiemy sobie tutaj tą konsolę.
Co to jest? Nagły atak. O nie. O nie! Co to za typy są? Co oni mają? Strzelba, strzelba i pistolet. To luz.
Don't let your dreams be dreams.
Byleby tylko nie spotkali kogoś mojego po drodze.
So just do it!
To szkoda, masz na kole. Aha, dzięki, ziom.
Make your dreams come true!
Do kogo oni strzelają? Czy to jest mój wilk? To był chyba mój wilk, ten co się samemu oswoił, pamiętacie? To oni go zabili właśnie. Aha. To nie fajnie. To nieprzyjemnie całkiem. No dobra, atak się rozpocznie za chwilę. Znaczy w sumie oni już biegną. Bo to jest nagły atak, więc atakują od razu, nie przygotowują się do niczego. Kobar, musisz tu zostać, Kogar. Bo niestety oni zaraz tu przylezą i będzie problem. Byleby nikt z kolonii nie wychodził za daleko, nie? Ty też nie możesz. Kurde, zamiast R-kę to kliknąłem mu trójkę. Jestem łeb. Dobra. Podchodzą. Działka już się aktywowały. Czemu to nie strzela? Halo. Co ty odwalasz? To też tak... A, strzela. No dobra, ale to czemu nie strzela? Nie mam pojęcia. Jest włączone na 100%. Coś się zbugowało. No dobra, niech reszta podejdzie. Szkoda, żeby ten zginął, a pewnie zginie. Chyba że go zdążysz wyhaczyć. A, <laughs> już zginął. To nieważne. Nie, nie możesz tam iść. A oni już uciekają? Poważnie? Walczy wręcz ze ściana z metalu. Oni chcą z drugiej strony podejść, poważnie. O nie! Dobra, idziesz tu. Ty też walczysz, idziesz tu. Dominika też walczy, idziesz tu. Szybciutko. To jeszcze jest zdolny do walki, tak całkiem, całkiem nieźle. Anna, lekarz. Znaczy bym wolał, żeby nie walczyła, no ale dobra. Nie, to Anna, ty zostajesz. Zajmij się Paweł. Dobra. Nie, no oni chcą się przebijać tędy, widzicie? Nie skończyłem tego muru i nagle sobie wymyślili, a, przejdziemy tamtędy, czemu nie? Niedobrze! Już są problemy na samym starcie. Ledwo zacząłem grać dzisiaj. Oni już stwarzają takie wielkie problemy. Dobra, ty idziesz tu.
Don't let your dreams be dreams.
Kogar idzie tu.
So just do it!
Plaga tu.
Make your dreams come true!
Mówiłem, że dam donata. Będzie Kizi? Nie, dzisiaj nie będzie Kizi, ale dzięki za donata. O nie, Uncowned. Aha.
Hello, motherfucker.
Hello, motherfucker. No hello, hello. Ty musisz podejść tutaj. Dobra, rozwalcie typa. Ty już możesz tu stać. No, spoko. Ty możesz tu stać. A ty się pospiesz, kurde, ile można czekać. No, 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 jak ona oberwie zaraz strzała. Nie! No i oberwała, no i dziękuję, no. Ty jesteś zwolniona, idź sobie. Idziesz tam. Znaczy weź, idź sobie w ogóle stąd. Dobra. Trzeba tego typa docisnąć, on już chyba będzie uciekał. No, ucieka. Dobra, starczy tego dobrego.
Ty masz tylko pistolet. Dobra, transportuj. Ty go rozbierzesz. Zobaczymy, co on tam ma przy sobie ciekawego. Anna przyszła teraz naprawiać. Aha. Fajnie, jakbyś wyleczyła Kołgara. To byłoby spoko. Halo. Ty. A, nie możesz jej leczyć. Gdzie ona leci? A, leci nosić. No dobra. No i przetrwaliśmy atak. Było nieźle. Nie wiem, dlaczego to jedno działko nie strzelało. To tutaj. Bardzo dziwne. Myślę, że trzeba je przenieść tutaj wyżej i będzie dobrze. To też przeniesiemy troszeczkę bliżej i będzie dobrze. Tego typa trzeba rozłożyć. Zdejmij z niego rzeczy. Pyk. I zajmij się grzebanie. Dobra. Okej. Kołgarku, możesz to transportować. Super fajnie, a później do wyra i leczyć się. Pewnie jest bardzo chora. Utrata krwi nieznaczna. No to nie ma problemu wielkiego, no nie? Jest okej, jest stabilnie. Nie zginie szybko. Anna zdąży wrócić, żeby ją wyleczyć. Anna, idź, lecz. To jest bardzo ważne. Bardzo ważne teraz jest to. Okej, ktoś tu był od sprzątania. Panie sprzątacz, panie Douglas, weź się kuźwa za sprzątanie. Miałeś sprzątać, nie bądź tragarz. Masz sprzątać. Douglas. Gnoju, że tak powiem. Bierz się za sprzątanie, leniwa gnido. No, wziął się i sprząta. Wreszcie, bo tu taki syf w tej kolonii, że szok. No, przepraszam. Trochę mnie poniosło. Ale denerwuje mnie już ten koleś. W ogóle nie chce sprzątać. Opierdziela się całymi dniami. Trzeba go cisnąć do roboty. Patrz, jaki tu jest syf. Tu, pa, jaki syf tutaj jest. Kto na to pozwolił? Kto na to pozwolił, typie? Ty jesteś sprzątaczem. Zapierdzielaj, sprzątaj. No, żeby mi to był ostatni raz. Tak. Ma włączone wstrzymaj ostrzał? Co? Kiedy ja to włączyłem? Dlaczego ja to zrobiłem? Nie pamiętam, kiedy ja to zrobiłem i po co. Ale widocznie to zrobiłem. Samo się nie zrobiło na pewno. Dzięki za info, ziom. Mamy ogarnięty wielki problem. A ona nie może transportować. No dobra, jak pan Douglas posprząta wszystko, to zostanie tragarzem. Będzie znosił wszystkie śmieci. Jest nieźle. To trzeba zbudować. To potrzebuje komponenty. O nie. Metalu też już nie mam? Nie, no mam i komponenty, i metal. 4 komponenty mam. Tylko nie ma żadnego inżyniera pewnie, tak? No jest budowniczy jest. A nie wiem, dlaczego nie buduje. Douglas budowniczy to jest ten leniwy skurczybyk, który miał sprzątać i miał też budować. I nie buduje. Dlaczego? Nie mam pojęcia. Douglas, gdzie ty jesteś?
Potrzebne materiały? Czyli co, metalu nie ma? W ogóle? Przecież metalu tyle wykopali. Może go zużyli od razu. Tutaj jest metal. Tylko ktoś go musi przynieść. To jest jedyna rzecz, jaką trzeba zrobić. Napierdzielaj tutaj, No, bardzo ładnie. O, już. Kołgar jest wyleczony w pełni. Rekruter się nazywa, czyli co, on jest dobrym rekruterem niby? Panie strażnik? O, jesteś, ale to ten jest lepszy. Jest dużo lepszy, a i tak nie może zwerbować Pawła. Szalone zwierzę. No jeszcze tego brakowało. Szalony dzik. No niedobrze. Niedobrze. Jakiś szalony dzik idzie w kierunku mojej kolonii. Spoko, niech idzie. Byleby plagi nie zaatakował. No, nie zdąży. Ło, no co te działka, no! Postrzeliły.
So just do it!
Jak ja tego nie lubię. No nie, opalony twórca.
Make your dreams come true!
Pozdrawiam Plageusza i Koteła, kiedy kończy się live, bo się boję, że mnie coś ominie. Dopiero się zaczął, luz. Czemu ty dostałeś strzała? Co za pech. Musiał akurat przechodzić tędy, kiedy one strzelały i one jak zwykle musiały trafić w kolonistę. Te działka są upośledzone mocno. Anna, musisz wyleczyć plagę szybciutko. Wiem, wiem, przerywany sen. Badanie ukończone. Energia geotermalna, okej. Czyli mogę teraz gejzery stawiać. Bardzo, bardzo spoko. I weźmiemy sobie, wynajdziemy jeszcze coś do obrony. Odnośnie działek. Gdzieś było takie. Włosak diabelski? Co to jest włosak diabelski? Diabelski wolno rosnący grzyb, który jest źródłem mikrowłókien najwyższej jakości. Aha, spoko. Mnie interesuje coś do działek. Nie ma tego. Pułapki wybuchowe, zapalające, pompa wodna? No, która powoli zamienia wilgotną ziemię w suchą. Aha. Okej, ale było kiedyś coś takiego. A, pewnie później to będzie dopiero. Moździerze, to będzie fajne. Bronie wielolufowe. Co to są podstawy mikroelektroniki? To też trzeba opanować tutaj? Passive cooler! Nie. O! Spoko. Nie wiem, co zrobić w takim razie. Wiem, że mogę priorytet wykonywanych prac zrobić. Próbowaliśmy to zrobić, ale mnie to wkurzyło. Kowalstwo może? Zbuduj kuźnię, aby tworzyć metalowe bronie i narzędzia. Jakbym mógł robić, kurde, pancerze, to było super. Pianka gaśnicza. Pełen ogień budynki, które po prostu... Wow.
Aha, fajne. Wykładziny. To też by było super w sumie. No, to by było spoko. Łóżka szpitalne! To muszę mieć! Koniec, kropka. Łóżko szpitalne musi być, bo przecież ja muszę blok szpitalny zbudować kiedyś. Kiedyś. Kiedyś wreszcie go zbuduję. Na pewno. Na razie mają tak ciasno w tych domach. Zobaczcie, jakie są malutkie te przestrzenie. Strasznie malutkie. No ale dobra, kto tutaj śpi? Kapsuły transportowe. Uuu, co mi przyleciało? Co to jest? Skóra iguany? Poważnie? Po co mi skóra iguany? Co ja sobie z tego, kurde, gacie uszyję? Bez jaj. Kogar nie śpi. Pawła to chyba sprzedam, nie? Tak myślę. Tą konsolę łączności ktoś musi zrobić wreszcie. Może jutro się uda to zrobić. W sumie metalu trochę przynieśli, to może się uda. Czy ty możesz to ogarniać? Potrzebuję materiałów. Metal i komponenty. Przecież kurde mam. Był metal zniesiony. Mam 75 metalu i komponenty też mam. Więcej metalu znieść, żeby zauważyli, że jest? Najwidoczniej. Panie Douglas, czy pan już zjadł? Bo potrzebuję transport. Nie możesz. Brak wolnego miejsca, w którym można składować.
Don't let your dreams be dreams.
<gasps> Uuu!
So just do it! Make your dreams come true!
Opalony twórca, nie dam ci spokoju, plaga. Aha, no luz. Dzięki za donate. Polecenia. Polecenia. Trzeba przekopać większy kawał magazynu. Kurde, mam tyle rzeczy w magazynie, że mi się nie mieści. Bardzo niedobrze. Bardzo niedobrze. Dominika, jak tylko wstanie, będzie napierdzielać magazyn.
Don't let your dreams be dreams. So just do it!
Dejaku, elo plaga, jak tam życie? Pozdrawiam wszystkich.
Make your dreams come true!
Dzięki za pozdro. Wszystko w porządku. Bardzo, bardzo w porządeczku, wiesz?
Elo Plaga, jak tam życie? Pozdrawiam wszystkich.
Grudzień zapowiada się bardzo fajnie. Znalazłem bardzo dużo fajnych nowych gierek, w które sobie teraz gram i nagrywam. I taka świeżość jest bateria, awaria baterii. Jest taka świeżość na kanale, mam wrażenie, wiesz? Bardzo mi się to podoba. Dobra, ktoś to musi naprawić, ale ktoś się tym zajmie. Prądu nam nie braknie, także spoko luz. No. Więc ten grudzień zapowiada się bardzo dobrze, z czego jestem bardzo zadowolony. No. Tak, tak. Dominika, od kiedy ty jesteś w ogóle kucharzem, co? Czy ty jesteś górnikiem? Ogarniasz to? Kucharz. A, bo ona jest jedynym kucharzem. To przestań być, nie? Przestań być dzisiaj kucharzem. Musisz napierdzielać tutaj skały, czaisz? To jest twoje zadanie. No kuźwa, ty jaja se robisz.
Don't let your dreams be dreams.
Wykop więcej. A nie mówiłem?
So just do it!
Aha.
Make your dreams come true!
Dobra, jest więcej miejsca.
Teraz ktoś musi to... Douglas. Czy ty możesz nosić? A nie, Douglas nie jest tragarzem. Miałem ci dać tragarza. Jak już trochę posprzątasz, zapomniałem. Trzymaj. I noś to. Douglas, chodź tu. Napierdzielaj transport, czaisz? No i super. Co, Raymond otruł się wieprzowiną? A to jest kot. <laughs> Kot się otruł i zżygał się. Kot się zżygał. Zaraz to pewnie zje, także luz. No nie, kot się otruł wieprzowiną. Czemu go nikt nie nakarmił zwykłym jedzeniem? Jak się kot mógł otruć wieprzowiną? Moje koty wpierdzielają surowe mięso i są zadowolone. Ja nie wiem. Terere. Stockpile. Pyk. Patrz, jaki wielki magazyn Dominika ogarnęłaś. Zuch, zuch dziewczyna. Naprawdę, zuch dziewczyna. Potrzebują leczenia? Kto niby potrzebuje? Kołgar, co ci się stało? O nie, zaatakował ją wściekły lis. Weź mu strzel z tego szota, no głupia ty. Pa, masz strzelbę i ty uciekasz przed lisem? Bam go, dawaj, strzelaj. To jest głupie. Można mieć strzelbę i się nie obronić przed... Weź, oddal się kawałeczek, może co? Możesz? Strzelić do tego pierdzielonego lisa? Wszarza? Czemu on się nagle już nie atakuje, co? Wystraszył się? Dobrze. Dawaj, dobij gnoja. Gdzie mi tu lis? Strzelaj w lis rudy. O nie, dobra, może jednak nie strzelaj. Idź zajmij się czymś innym, bo ty głupia jesteś. Nie umiesz trafić. Skill 0 po prostu. Silver minus 3. Bez kitu. Idź połóż się w łóżku. Ja nie wiem. Co za ludzie. Anna, masz pacjenta. Jak ją pochlało. Nie, no po prostu. Jak można mieć strzelbę w ręce i dać się pogryźć lisowi? To nawet nietrafiony strzał go powinien wystraszyć.